Witam, witam. E, dzisiaj taki sobie, mm, jakby to powiedzieć, słonię to wszystko. Trochę mam tu bałaganu, z tego względu, że pojawił mi się nowy sprzęt, kurczę, i nie mam gdzie ustawiać już tego. Trzeba będzie pomyśleć nad nowszym biurkiem. Włączę wam oświetlenie, bo oczywiście zapomniałem. Coś tutaj pika, nie wiem co. Dobra. Może będzie troszeczkę lepiej widać. Przede wszystkim tutaj bałagan się taki wkradł, że trzeba by sprzątnąć na... Yy. Gdzie mam tą benzynkę? Na biurku. Na biurku trzeba sobie sprzątnąć, chociaż trochę te plamy pozmywać, bo są niesamowicie zakurzone, ubrudzone, dawno mnie nie było. Spróbujemy dzisiaj rozwiązać problem z programowaniem taga. Nie wiem, o co chodzi, a zawsze mi to wszystko pięknie wychodziło, a od wersji iOS czternaście nie mogę sobie poradzić z nim. Nie wiem, o co chodzi. Czytałem na forach wszędzie i, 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 i wszyscy piszą, że działa. U mnie niestety nie, nie chce to działać. Nie chce się po prostu zaprogramować bateria. Czy u Toolsie i w tych innych aplikacjach pokazuje, że jest wszystko e, tak jak ja robię to, czyli w kondycja baterii jest tam sto procent i wyzerowany e, licznik e, ładowań, czyli tak zwanych cykli, ale niestety po włożeniu do telefonu pokazuje się cały czas, że bateria serwis. To jest ten iPhone jedenaście. Bateria, proszę bardzo. Cały czas pokazuje mi serwis siedemdziesiąt trzy procent. Nie wiem dlaczego. I nie da się tego w żaden sposób. Czy ja nie umiem już? Może zapomniałem, nie wiem. Yy, wyzerować cykli i tej informacji o pojemności baterii. Bateria jest nowa. Yy, bateria jest nowa. Założone jest B M S oczywiście prze-, przełożony. Jak widać ta baterii. Yy, tak jest pięty od J C I D. Wszystko pokazuje pięknie, ślicznie, a po włożeniu do telefonu niestety pokazuje tak jak mu pokazuje. O, w ten sposób. Może to zrobię tu na live'ie i może mi się to uda. Jakimś cudem, nie wiem, może yy, po prostu tak trzeba zrobić. Spróbujemy to zrobić razem. Dobra, to znajdę teraz baterię jakąś yy, inną do iPhone'a jedenaście, bo będzie potrzebna. Mało mam tu miejsca. Bardzo mało. Yy, co tu chodzi? Zaraz, chwileczkę. Nie wiem, czy tu muzykę słychać, czy nie. Dobra, nieważne. Yy, dobra, tu mam jakąś baterię, która będzie potrzebna. Odłożymy sobie ją na bok i spróbujemy to zrobić od początku. Czyli zaprogramować, wyjąć, zaprogramować, przełożyć i, i tak dalej. Może się yy, tym razem uda. Dobra, wyłączamy urządzenie. Nie wiem, naprawdę już tyle razy to robiłem, że po prostu odchodzą mi zmysły. Bateria jest oczywiście nie przyklejona, nie ten, bo bez sensu by to było instalować, skoro nie działa jak, jak potrzeba. I teraz tak, odłączy, odłączyłem ją sobie i zaprogramujemy sobie ją na sto procent i zero cykli. Nie wiem, może te cykle trzeba zostawić większe. No coś tam wyczytałem, nie wiem, po angielsku, że być może trzydzieści cykli trzeba zostawić, no ale to chyba... Spróbujemy zostawić na przykład trzydzieści cykli i zobaczymy. Może się uda. Może, może po prostu y, tak ma być i tyle. Gdzieś tak przeleciało między... No proszę bardzo. Jest ok. Teraz nawet pokazuje sto procent i cykli zero. A niestety, tak jak widzieliście po włożeniu do telefonu, pokazuje tam osiemdziesiąt siedem procent chyba. Dobra, zaktywujemy ją. Ok, i teraz pokazuje tak, osiemdziesiąt dwa procent i cykli tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć. Więc yy, dam jej z powrotem na sto procent.
Nawet sto jeden można zaprogramować, ale to bez sensu. sto procent, proszę bardzo. Jest. I teraz cykle wy, wy, wyczyścimy cykle. Jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć cykli. Ustawmy, zostawmy na to trzydzieści. Zobaczmy, co, co się stanie. No, trzysta osiemdziesiąt siedem to jeszcze. O, to jest maksymalnie. Zaraz tu coś mi podpowiada. Ok, dobra, zostawmy czterdzieści cykli. Ok. Jest. sto procent, czterdzieści jeden cykli. Wszystko jest ok. Wypinamy baterię. To nam nie będzie potrzebne. Ta bateria na razie programowana też nam nie będzie potrzebna. Będzie nam potrzebna inna bateria, żeby zwariował tak zwany system, żeby po prostu nam pokazał, że bateria jest nieoryginalna w tym telefonie. Bateria nowa, też od jedenastki. Oczywiście to jest zamiennik. Ja sobie coś podłożę, bo nie chcę żurwać tych taśm do L C D. Ostatnio mi się strasznie mm, urywają te taśmy, nie wiem czemu. Te zamienniki są coraz gorszej jakości, czy, czy, czy po prostu, no nie wiem, no nieważne. Dobra, bateria wpięta. Odpalamy go. A czemu to nie chce odpalić? O, coś mi się wydawało. Dobra, i czekamy chwilę. Czekamy chwilę. Może zbliżenie wam zrobię. Eee, za duże. Coś takiego, ok. Teraz sobie go włączymy. O, a co jemu się stało? Czyżby bateria była źle wpięta, czy rozładowana?
Źle wpiąłem baterię. Nie wiem, być może dlatego, że już skatowałem to wejście, które tutaj jest, ten konektor od baterii. Jeszcze raz. Dobra, włącza się. Ok, włączył się. Włączył się i co dalej? Dobra, dalej jedziemy z tym koksem, tak. Odblokujemy go kodem. Nie będę pokazywał może jaki kod, chociaż to jest... Uruchomił się. Ok. I teraz wchodzimy w ustawienia. Wyświetlacz tu jest nieoryginalny, to, to wiem. Dobra, to jest małe piwo, jak się to mówi. Interesuje nas bateria. Kondycja ładowania baterii. Zaraz on powinien nam odczytać, że jest nieznana część. Nie chcę wywalić tego błędu, nie wiem dlaczego. Powinien, e, powinna się pojawić taka tutaj informacja, że iPhone nie może rozpoznać, czy bateria jest oryginalna. Dobra, poczekamy chwilę, może musi się zastanowić system. No niestety nie chcę wywalić tego komunikatu, nie wiem dlaczego znowu. O co tu chodzi?
Jest. Jest komunikat o baterii, że nie można zweryfikować, czy iPhone ma oryginalną baterię Apple. Czyli informacja jest. Pojemności nie pokazuje, nic nie pokazuje. Yy, I tyle. I teoretycznie teraz po wyłączeniu tego urządzenia wyłączymy. Dobra, wyłączył się. Teraz po wypięciu tej baterii i włożenia jej tej baterii, która jest zaprogramowana, która jest zaprogramowana, tak jak tu piszę, sto procent, czterdzieści jeden cykli zostawiłem. To jest oczywiście tak od J C I D. Tu się ciężko wpina to. To już jest tak to wyrobione, że masakra. Spróbujemy to zrobić delikatnie, żeby nie uszkodzić tego konektora, bo jeszcze zaraz się okaże, że trzeba będzie gniazdo do baterii wymieniać. Dobra. Bateria wpięta. I włączamy. Telefon się włącza. To mamy sto procent. Nie wiem, czy to jest związane z wersją iOS-a oprogramowania. Tam pisało coś, że trzeba odtworzyć system ewentualnie w razie czego, jak nie będzie chciało się to zaprogramować. Zrobiłem to już dwa razy, niestety no nie działa to. Dobra. No karta SIM tu jeszcze jest ok, odblokowany, jeszcze pin do SIM-a. Ok, się załaduje to wszystko i teraz tak, dziewięćdziesiąt sześć procent pokazuje baterii. Nieznana część wyświetlacza, to wiem o tym. I zobaczmy, co z baterią. Kondycja baterii siedemdziesiąt trzy procent. Zoptymalizowane ładowanie, zobaczymy. Za chwilę zobaczymy, czy coś się coś zmieni. Już się powinno zmienić. Już.
Nie wiem, dlaczego nie chce się to zmienić. Poczekamy chwilę, może się zmieni, może, nie wiem, na live jakieś cuda tutaj są i zmieni się. Poczekamy chwilę, damy mu minutę czy dwie. Jak ktoś coś ten, to proszę o jakiś komentarz, być może ja czegoś nie wiem, albo po prostu jestem niedoczytany, bo dawno nie robiłem live'ów. Ogólnie robię te iPhony, jak czas pozwala, ale nie robię tego tak jak y, kiedyś. Tą baterię chowam. O, może sobie już ten widok zoptymalizujemy tak, żeby był widoczny. Dobra. Czyli ta bateria idzie z powrotem do pudełka. Dobra, nowa bateria od iPhone'a jedenaście. Była włożona, niestety. No zobaczmy. Może coś się zmieniło. Pin? Nie. Niestety nic się nie zmienia w ustawieniach baterii. Nadal siedemdziesiąt trzy procent i oczywiście komunikat serwis. Także pff, nie wiem, o co kaman. Może to jest wersja tego iOS-a, tak jak mówię, yy, coś tutaj jest pomieszane, że nie pozwalają na tej wersji iOS-a czternaście, siedemnaście, przepraszam, cztery jeden zrobić yy, tego, co tutaj piszę. Bateria serwis siedemdziesiąt trzy procent pojemności i tyle. I tyle. Jeszcze pod mikroskopem może zobaczyć, czy ja to taka dobrze wpiąłem, no ale skoro się yy, zaprogramował, to chyba jest dobrze wpięty. Zaraz bym urwał wyświetlacz. O, tutaj to ścina kamerę, kamera jest do wymiany od mikroskopu. Jutro mi przyjdzie nowa. No tu jest wszystko ok. Tu jest wszystko ok. Tu jest ten tag. J C I D.
Bateria wpięta. Jeszcze tam dogniemy trochę, może coś tam nie halo z tym konektorem, jak ja tyle razy to yy, wyciągałem te baterie, nie wiem, no z osiem razy robiłem tą próbę i niestety bez żadnych efektów. Znaczy bez żadnych efektów takich, jakie bym chciał, żeby były, czyli pozytywne. Ale niestety zobaczmy jeszcze może coś. No nie, cały czas jest to samo. Włączmy, włączmy. siedemdziesiąt trzy procent. Będę czytał o tym, coś próbował poczytać, zobaczyć. Może się coś doczytam, gdzieś zobaczę, czy coś. Dobra, no to tyle. Chciałem takie info tylko pokazać yy, dla tych, którzy robią telefony też, że coś takiego dziwnego się dzieje. Nie wiem, o co chodzi. Może ktoś już napotkał się z tego typu problemu. Może dlatego, że przej, yy, przeinstalowany jest system na najnowszy siedemnaście cztery jeden, a tam chyba wyczytałem o tym iOSie siedemnaście cztery, siedemnaście cztery chyba była taka informacja, że można zrobić reinstalację systemu i yy, powinna ta bateria się naprawić. Coś takiego wyczytałem. Ale niestety na tym systemie jeden, siedemnaście cztery jeden nie chodzi. Dobra, dzięki za oglądanie. Coś tam podpowiedź, nie mogę tutaj coś tu przejść, nie wiem czemu. Dobra. Yy, tyle na dziś. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej, na razie.